B B S, witam, witam, zapraszam na mój kanał Tiger Bonzo Short tego typu. Witam wszystkich ludzi tego typu. Właśnie, łobabem trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu. Trzeba myśleć główką, nie dupą. Niektórzy myślą dupą. No właśnie, łobabem tego typu. Jak wam się podobał wczoraj stream tego typu? Wiem, wkurzacie się tego typu. <laughs> Właśnie, domyślam się tego typu. Widzicie? To ja ustalam, kiedy będą streamy, w jakiej godzinie, nie wy. Tak tłumaczyłem wam wczoraj na swoim streamie tego typu. Wy żadnego nie macie prawa mi ustalać, kiedy będą streamy, kiedy, w jakiej godzinie. To ja ustalam tego typu. A film z humorkiem. Kiedy wpłacisz tą miejscówę tego typu? Bo od wczoraj jesteś frajerem, film z humorkiem. Mm. Właśnie. Co? Film z humorkiem. Kiedy tam wpłacisz tą stówę? Bo na razie publicznie jesteś frajerem tego typu. Film z humorkiem. Tak się pocowałeś tego typu. Widzisz, chłopie? Chcesz być frajerem, to bądź frajerem tego typu. A po chuj się pucujesz coś do czegoś. Film z humorkiem. Sam obiecałeś, że mi wpłacisz. Film z humorkiem. Tą stówę. Widzisz? Film z humorkiem. Ja znam twoją sytuację, że rodzice twoi już mają kurwa dosyć. Chcą cię wyjebać z mieszkania. Wymeldować cię chcą. Od tego zacznę. Film z humorkiem. Jeszcze się pucujesz jako frajer. Jak chcesz być frajerem, to bądź frajerem. Film z humorkiem. Już i tak od wczoraj jesteś frajerem, film z humorkiem. <laughs> Widzisz? I kto jest tu górą, film z humorkiem? Znowu tak i bądź tego typu, a ty? Takie ścierwo jesteś, film z humorkiem po prostu. Cóż, twoja broszka, nie moja. Od wczoraj jesteś frajerem publicznym, film z humorkiem. Tego typu. I ty chcesz na mnie zarobić? Jako frajer? Hmm. Buhaha, tego typu. Właśnie, trzeba myśleć główką, nie dupą, film z humorkiem. Sam mówiłeś, sam pisałeś, że wpłacisz mi stówę. I gdzie ta stuwa jest, kurwa? Film z humorkiem. Powiedz mi. W snach?
Chciałeś ze mnie frajer zrobić, a sam z siebie zrobisz frajera film z humorkiem. I kto jest tu górą film z humorkiem? Powiedz mi. Widzisz? Za każdym razem przegrywa ze mną. Tego typu. Film z humorkiem. Taka ciocia. Ciocia. <laughs> Źle powiedziałem. Frajer, ciota. Tego typu. No po prostu jesteś frajerem. Bezczelnym frajerem publicznym już jesteś. Film z humorkiem. Rozjebałem ci w pizdu opinię tego typu. I ty jeszcze się pocujesz? Się pocujesz jako frajer? Poczuj się do, sam do siebie film z humorkiem. Tego typu. Bęc właśnie.